Witam, pokażę Państwu, jak dodawać schematy dnia. Po włączeniu programu wchodzimy w ustawienia, następnie kalendarze pracownicze, klikamy opcję Dodaj, następnie wybieramy plusik, by dodać schemat dnia. Na wstępie musimy nadać nazwę dla schematu, np. standardowy. Domyślnie schemat ma jedną zmianę, ale może mieć ich znacznie więcej, nawet ponad 4. Dzięki ustawieniu wielu zmian dla jednego schematu program potrafi sam rozpoznać, na którą zmianę przyszedł pracownik. Program oblicza wtedy, ile pracownik pracował na każdej zmianie i wybiera zmianę z najdłuższą obecnością. Kolejne zmiany nadaje się przez kliknięcie na przycisk Nowa. Dla każdej zmiany należy wybrać typ dnia spośród następujących opcji: z kalendarza globalnego, pracujący, święto lub wolny. W przypadku opcji pierwszej typ dnia jest pobierany z kalendarza globalnego, czyli program wie, kiedy jest dzień wolny, a kiedy dzień pracy. Następnie podaje się wymagania pracy. Po wybraniu opcji pierwszej program wymaga pracy tylko w dni robocze, nie wymaga w dni wolne. Opcja druga wymaga pracy od poniedziałku do soboty z wyjątkiem świąt. Opcja trzecia wymaga wypracowania normy w każdym dniu tygodnia, niezależnie od typu dnia. Ostatnia opcja wymaga wypracowania normy w tych dniach, w których pracownik stawił się do pracy. Opcja ta jest przydatna dla pracowników mających elastyczny czas pracy. Dalej podaje się normę czasu pracy w tym dniu, długość przerwy socjalnej, moment rozpoczęcia pracy. Jeśli pracownik może rozpocząć pracę w jakichś ramach czasowych, należy zaznaczyć pole do i wpisać moment kończący zakres, na przykład do godziny 9. Wartość nadana w polu może pracować do ogranicza czas pracy, nawet jeśli pracownik zostanie dłużej.